Witam serdecznie, dzisiaj nie zganiania. Dzisiaj taki o, przeglądzik szybki. Chcę zobaczyć, czy te młode żyją. Żyją. Już takie. Także o ganianiu to nie ma mowy. Myślę, że u wszystkich jest taka mgła, że to nie jest czas, ale widzicie, posprzątałem dzisiaj, także nie marnowałem dnia wolnego. Przyblokujemy drzwi, bo cyk, posprzątana, tu u jasnych posprzątana, tu u tych asów też posprzątane. Dzisiaj tylko były chwileczkę rozpuszczone, tak, ale bez dotykania niczego, żeby się czasem nie poderwały, bo poginęłyby. No mgła jest, jest mgła i to duża. Jest godzina, która teraz? 11 i mgła jest taka, że drzew nie widać, tych co są kawałek dalej. Także jest bardzo nisko. A tutaj mogę powiedzieć od kogo, bo no wyraził zgodę, powiedział, że tych gołębi na pewno wstydził się nie będzie. To są od Adama Dąbrowskiego z Lasek. Jest ich 134. To tak. Są żołobniki i perłowe, i zwykłe, ciemnych, a najwięcej chyba jest szyjaków. Ciemne murzyny, szyjaki, jakiś czerwony bocian, kolor coś jest. O, siwy bocian, jakiś szymelek. No jest tego 134, no i dzisiaj też mi kolega dał kilka, tak tylko przepuścić przez budę, bo łapał sąsiadowi. No zobaczymy. Te to posiedzą. Posiedzą, tu są prawie wszystkie w parach. One muszą się zagnieździć, znaleźć sobie gniazdeczka, ponosić jajeczka. Zaczniemy ruszać, ale te to tutaj się nasiedzą w tym chochozie. Znaczy pasione będą na pewno, ale nie będą zgonione. Myślę, że miesiąc, maj będą podnoszone. Nie wcześniej, mi się nie śpieszy. Tych jest 4,5 paki, jest co ganie, tu jest 140 następnych. Tu już macie 6 pak z jasnymi na pewno jest. Jest z czym się bawić. Nie trzeba. O, tutaj też tak tu z grubsza sprzątnąłem, bo od soboty siedziały.
A sprzątanie teraz jest dobre. Szpachelka na kiju. Brzuch tak bardzo wtedy już nie przeszkadza. Można je cyk, cyk i ogarnięte. Z tych ostatnich, co puszczałem, nie wiem, tam 50 parę, widzę, że jest kilka czerwonych ogonów zostało. Jest kilka też takich bez obrączek, bez czerwonych ogonów, których nie zaznaczałem. I jest tam, myślę, te 4,5 paki tu jeszcze jest. Także zabawa będzie przednia, także jest jak powinno być. Tylko z tego czasu na te ganianie. No i pogody, bo stracić teraz <laughs> znowu górnych 200, to trzeba od razu być przygotowanym, żeby 600 przynieść. Bo to, że sąsiedzi teraz nie pilnują, bo skończyło się trochę łapanie i tylko dlatego nie pilnują. Będą świeże, byłyby ruszane, znaleźliby czas. Dobra, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, na razie. Spadam do roboty, one niech się uczą nowego miejsca. A i winerów chyba jest kilka, patrzyłem, to nawet nie brzydkie takie winerki, ja lubię winery, mam chyba u siebie ze 3 czy 4. Także tyle z opowieści dziwnych treści. Pozdrawiam, na razie, cześć.